Witajcie w kolejnym odcinku terenowym na kanale U F O Historie Lite. Jak wiecie, jest to siostrzany projekt wokół dużych U F O historii i pojawiają się tutaj historie, opowieści, zdarzenia krótkie, takie, które nie mieszczą się w naszym kanonie. U F O Historie Lite mają też taki, że tak powiem, przedział folklorystyczno-żywo-folklorowy. Od pewnego czasu śledzimy różnego rodzaju doniesienia. No i tak się okazało, drodzy Państwo, tak się raczej złożyło, że całkiem niedawno ukazał się kolejny tom publikacji Legendy Jury. Legendy Jury, no kiedyś zaprezentujemy go na kanale, ale ten konkretny, nowy, nowy tom, nowa książka tak naprawdę, mówi nam o bardzo ciekawej historii z okolic Mstowa. Koło Częstochowy, oczywiście na Jurze, Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Konkretnie chodzi o miejscowość Kobyłczyce, sąsiednią Mokrzesz, a najbardziej konkretnie o wzgórze o charakterystycznej nazwie Dupnica. I w tych legendach Jury czytamy, że na Dupnicy swego czasu zamieszkiwał tajemniczy płanetnik. Kimże był ten płanetnik? No i tutaj się zaczynają schody i się zaczyna, drodzy Państwo, cała sprawa i cała zagadka. A płanetnik to jest demon powietrzny z mitologii słowiańskiej o bardzo wielu twarzach. Płanetnikiem nazywano zarówno takiego demona meteorologicznego, takiego, który jest upiorem, upiorem powstałym po prostu ze zmarłego człowieka, który po prostu po pewnym czasie przejmuje moce, przejmuje władztwo nad pogodą. Ale ta interpretacja nie była zbyt popularna i nas za bardzo nie interesuje. Druga z interpretacji mówi o płanetniku jako no, demonie, tajemniczej istocie pochodzącej z chmur, przybywającej z nieba. I ta interpretacja mówi nam o tym, że płanetnicy okazjonalnie niekiedy przybywali na Ziemię, albo też spadali na Ziemię wskutek chociażby, no nie wiem, gwałtownych zjawisk pogodowych. I kiedy taki płanetnik na Ziemię spadał, ludzie mogli go sobie obejrzeć, a widok ten nie był najprzyjemniejszy. Według no, różnych badaczy, tak? No bo to też trzeba pamiętać, że ten folklor słowiański jest bardzo rozbudowany, ale według niektórych badaczy taki płanetnik, kiedy na Ziemię spadał, to miał formę małego człowieka o ciemnej skórze, takiego człowieka postury dziecka, ale głowę miał tak jakby starca. Miał też zazwyczaj wyłupiaste oczy, o ciemnej skórze już chyba wspominałem. Płanetnicy zasadniczo nie byli zbyt przyjaźni człowiekowi, nie byli do niego przychylnie nastawieni. Warto wspomnieć o tym, że niekiedy również w podaniach czy w opracowaniach natrafimy na inne opisy płanetników wskazujące, że na przykład były to istoty owłosione niczym sasquatche. No ale dobrze, tą interpretację, że według dawnych Słowian, a w sumie naszych jeszcze prababć i pradziadków sasquatche spadali z nieba, darujemy sobie dzisiaj. Przejdziemy do tej wersji mówiącej, że płanetnik, który spadł na ziemię, płanetnik, który okazjonalnie porywał ludzi, przypominał to, co określa się współcześnie mianem szaraka. Tak, drodzy Państwo, kiedy się tak dobrze przyjrzymy, zauważymy dużą nić podobieństwa pomiędzy szarakami a płanetnikami. Po pierwsze, mały wzrost, niski wzrost, ogólna mizerność, chuderlawość, porównanie do, do dziecka. Przypominam, że szaraki też zbytnio wysokie nie są. Fakt przybywania z nieba, no i przede wszystkim porywanie ludzi. Coś, z czym nam się szaraki nieodłącznie kojarzą. Według tej opowieści, według tej legendy z okolic Mstowa, płanetnik miał zamieszkiwać na wzgórzu Dupnica. Co on tam robił? Co mógł robić taki stwór na wzgórzu w pobliżu wsi? I tutaj zwoje mózgowe nam zaczynają pracować, wyobraźnia również. Przypomina nam się doktor Jacques Valee i jego teoria mówiąca o tym, że gdzieś w tych dawnych legendach, w opowieściach o ludowych demonach zakamuflowane są po prostu współczesne relacje o U F O. Ci ludzie, którzy wtedy obserwowali dziwne zjawiska w powietrzu, no a przecież płanetnik był z tym żywiołem powietrza związany, odnosili się do tego samego, co my dzisiaj określamy spotkaniami z U F O czy z istotami nieludzkimi. No, przypomniałem, że te nasze zwoje mózgowe pracują. Staramy się sobie, że tak powiem, staramy się, staramy się sobie zwizualizować, co ten płanetnik mógł tutaj robić. Przychodzą nam na myśl różne rozwiązania, a może to było tak, że gdzieś w przeszłości, dalekiej bądź nie, on się tutaj rozbił, nieborak, pozostał na tym wzgórzu. Może w tej opowieści mamy zakamuflowane odniesienie do katastrofy U F O, która tu kiedyś miała miejsce. O niektórzy mogą uznać takie wyjaśnienie za co najmniej interesujące i nęcące. Niestety dowodów na to nie ma, ale pozostała legenda, pozostała opowieść, przypominam, zawarta w legendach Jury. Szukajmy dalej. Kim mógł być ten tajemniczy płanetnik, ten tajemniczy powietrzny demon, który zdaniem e, lokalsów e, miał na Dupnicy pomieszkiwać. Natrafiamy na inne interpretacje. Te inne interpretacje są również interesujące z wielu powodów. Otóż mitologia słowiańska, wierzenia dawnych Słowian, także w ogóle folklor nasz ludowy, one nie byłyby sobą, gdyby nie ich wieloznaczność. I pod mianem płanetnika, pod nazwą płanetnika, którego nazywano także obłocznikiem, planetnikiem, no i znany był też pod wieloma innymi nazwami, też takimi lokalnymi, pod tą nazwą kryły się też inne istoty. Czyli zarówno płanetnikiem formalnie zupełnie mógł być nazwany szarak, mógł być nazwany ufonauta spotkany kiedyś um, przez, no w czasach naszych dziadków czy tam pradziadków, ale płanetnikiem był też ogólnie taki demon utożsamiany z żywiołem powietrza, który na Ziemi nie był widziany. To było po prostu uosobienie pewnych sił, um, pewnych żywiołów działających w wyższych partiach atmosfery, rządzących powstawaniem chmur, odpowiadających za, za różnego rodzaju klęski żywiołowe, wichury, tornadka i tak dalej. Zatem ta słowiańska mitologia, te wyobrażenia o demonach powietrza były rozbudowane, bo mieliśmy tu też inne demony, tak, latawce i tak dalej, często również utożsamiane z, z, z płanetnikami. Ale zostańmy jeszcze na, na sekundę przy tej interpretacji ufologicznej, zanim przejdziemy do tego, co jest chyba w tym przypadku najbardziej pasujące. Otóż, jak wiecie, doktor Jacques Valee, tworząc koncepcję Magonii, tworząc katalog Magonii, zbierał relacje różnego rodzaju folklorystyczne, no ale często takie dość, dość współczesne, opowiadające o tym, że ludzie mówiący, że spotkali na przykład diabła czy jakiegoś demona ludowego, tak naprawdę podawali szczegóły, które znajdowały odzwierciedlenie w relacjach o U F O. I przykład tego, że dla naszych prababć, pradziadków spotkany ufonauta mógł być płanetnikiem, bo one przecież innego określenia nie znały, taki przykład stanowi bardzo ciekawa relacja, którą odnotował w swoich zbiorach Arek Miazga. Jest to relacja z okolic Łącka, z tego co dobrze pamiętam, z około tysiąc dziewięćset szóstego czy siódmego roku i mówi ona wprost. Ona została przekazana Arkowi przez potomków, że tak powiem, osoby, która była świadkiem tego zdarzenia. Ta relacja mówi wprost, że w tej miejscowości, że w tej wsi Pewnego, pewnego razu zjawili się tajemniczy przybysze. Tajemniczy przybysze nie do końca ludzcy. Zgodnie z relacją podaną przez świadka, znaczy przez bodajże wnuczkę tej kobiety, która miała to widzieć, te istoty charakteryzował niski wzrost, dość nietypowa twarz, dość nietypowy wygląd, ale też miały one na sobie charakterystyczny kombinezon. Tam doszło do nawet takiego charakterystycznego również elementu, jakim były odwiedziny tych istot w jednym z domów, czy nawet w kilku domach. Możecie to sobie wszystko u Arka Miazgi znaleźć. Ale do czego zmierzam? No do tego, że jeszcze na początku dwudziestego wieku, a moim zdaniem jeszcze dużo później, w Polsce ludzie, którzy byli świadkami obserwacji, obserwacji U F O, spotkań z U F O, spotkań z jakimiś humanoidami, mogli te istoty nazywać właśnie płanetnikami. Czyli byli to przybysze z chmur, być może oni obserwowali, jak te istoty lądują, jak wychodzą, jak wychodzą z lśniących obiektów, które mogły być utożsamiane, nie wiem, z, ze zjawiskami pogodowymi, z gwiazdami i, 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 i tak dalej. Wiecie, o co mi chodzi. Także e, ja bym całkowicie nie przekreślał niektórych tropów, niektórych śladów, no ale wróćmy do Dupnicy. Jak to było z tym płanetnikiem i co on tu robił? No bo my wiemy, że płanetnik zasadniczo nie mieszkał, że on sobie jak mieszkał, to mieszkał w niebie, gdzieś w chmurach, może nawet w kosmosie, ale rzadko na ziemi. Co robił płanetnik na wzgórzu? No i tutaj zmierzamy do um, kolejnej twarzy tego demona, tylko takiej zupełnie ludzkiej. Otóż, szanowni państwo, dla naszych przodków płanetnik to nie był tylko ten, nie wiem, niematerialny, albo półmaterialny stwór żyjący w chmurach, to nie był ten stwór, który czasami pod postacią przerażającego dziecka, takiego ala szaraka, pojawiał się na ziemi. Dla naszych przodków płanetnikiem był też ktoś, kto posiadał zdolność do e, manipulowania chmurami. Powiedzieli, powiedzielibyśmy dzisiaj, że taki ktoś, kto wywoływał deszcz, tak? Zaklinał deszcz. Otóż taka kategoria ludzi w dawnej Polsce istniała. Byli to tacy, no, guślarze, e, różnego rodzaju wiejscy, <laughs> e, wiejskie oryginały, e, być może nawet jakoś tam powiązane z, z, wiecie, z naszą tradycją ludową, z wierzeniami, e, może też wiedźmarzy, dlatego że tymi płanetnikami byli zazwyczaj mężczyźni. I czym się charakteryzowała ich działalność? Taki płanetnik ludzki zupełnie, nie mylić z tym płanetnikiem kosmicznym czy niebiańskim, on w momencie, kiedy latem szła burza, pojawiała się chmura, to on zabierał swój magiczny ekwipunek, wychodził na wzgórze, w tym przypadku na Dupnicę, i czarował.
Elementy wierzeń w moc płanetników, tych ludzkich, tych czarodziei, tych guślarzy potrafiących sterować chmurami, przetrwały bardzo długo. Za jednego z ostatnich płanetników żyjących polskich uznawany był podkarpacki guślarz meteorologiczny, tak go nazwę, Wojciech Rachwał. O nim możecie sobie poczytać w sieci wspomnienia. Był to człowiek, który żył gdzieś na wsi, na uboczu, ale znany był ze swojego zainteresowania i rzekomych mocy do manipulowania pogodą i chmurami. On to, on to, podobnie jak wielu podobnych mu ludzi, brał świece, ponoć gromnice się do tego używało i w momencie, kiedy była burza, w momencie, kiedy nadchodziła jakaś nawałnica, on wychodził na wzgórze, na, na, najczęściej, jeżeli wzgórze oczywiście było, czy wychodził gdzieś tam w okolice wsi, no i czarował, rozganiał tą burzę. I kto wie, drodzy Państwo, czy w tym przypadku opisanym w legendach Jury, ten płanetnik e, żyjący, ten płanetnik, ten płanetnik żyjący, zamieszkujący e, Dupnicę, nie był żadnym kosmitą, ale był po prostu człowiekiem. Był kimś w rodzaju guślarza, był kimś w rodzaju guślarza, był kimś w rodzaju o, miejscowego czarodzieja, któremu przypisywano zdolność do e, rozpędzania chmur, władania burzą. I tak to wygląda. Kiedy my przyglądamy się różnego rodzaju relacjom z grupy tak zwanego żywego folkloru, często dostrzegamy w nich takie otwarte analogie do zjawiska U F O. Nam się wydaje, że w niektórych z tych relacji no po prostu otwarcie kryją się kosmici, tak jak właśnie w przypadku tego płanetnika. Słuchając tej relacji, my możemy dojść do wniosku, że gdzieś tutaj w okolicach Kobyłczyc i Mokrzeszy kiedyś się rozbiło U F O, <laughs> płanetnik jeden tu został i mieszkał i ludzie mu donosili kaszę na przykład. No nie zawsze. Potrzeba trochę głębszych analiz, potrzeba dobrej znajomości naszego folkloru, żeby w tych niezwykłych opowieściach, które każdy z nas gdzieś w swoim otoczeniu ma, dostrzec to drugie dno. I czasami no, to drugie dno nie jest wcale paranormalne, ale jest związane z naszymi wierzeniami, z okultyzmem, z czymś, co tak naprawdę mocno zanikło w naszej kulturze ludowej, ale gdzieś tam, gdzieś tam nadal zachowały się te ślady i te ślady czasami pobrzękują nam, ale my nie wiemy, o co chodzi. Możemy to źle interpretować. Tak jest, drodzy Państwo, z tym jurajskim płanetnikiem, ale kto wie, może w tych opowieściach, tak jak w tej z okolic Łącka, kryją się wzmianki o prawdziwych wizytacjach e, istot nieludzkich, jak to się dzisiaj ładnie nazywa. Jeżeli macie podobne opowieści, piszcie pod ufohistorie małpa gmail kropka com, a wierzę, że macie, bo to są historie, i to jest też dziwne, to są historie, które często obrosły takim mchem, tak? My je, dzisiaj nie jesteśmy ich w stanie odróżnić od legend, ale gdzieś tam w ich wnętrzu, W ich jądrze no, kryje się właśnie to ziarenko prawdy. A jaka jest ta prawda? Jak dzisiaj pokazałem, czasami bardzo różna, ale zawsze fascynująca. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym odcinku na kanale U F O Historie Lite.